Operator Krzysztof, moje QTH to jest Lubawa.
Witam Cię kolego, z tej strony 68 kW 084, operator Kamil.
Także ja nadaję z Warmii i Mazur, moje QTH to, jak powtarzam, Lubawa.
Moje QTH, kolego, to jest Dungannon, to jest Delta Uniform November Golf Alpha November November Oscar November, to jest centralna część Irlandii Północnej.
Także doleciało, także tutaj podam Ci raporcik, także radyjko masz 5, Santiago 9.
Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne, woła Polska Północno-Wschodnia, Warmia i Mazury, operator Wojtek, zapraszam do łączności.
Także to pięknie idzie w moją stronę na Warmię Mazury.
QRZ, QRZ.
Kolego Wojtku, częstotliwość zajęta, częstotliwość zajęta.
Okej, przepraszam, na razie.
No kolego, nie wiem, na czym skończyliśmy, kolego z Mazur, może jeszcze raz podam raport dla Ciebie. Santiago 7, Santiago 7, idzie to idealnie. Moje QTH już podawałem, nie wiem, czy słyszałeś, nagrywam tutaj filmik, będzie można siebie usłyszeć i zobaczyć na YouTubie, wystarczy wpisać sobie późnym wieczorem 68 kW 084, filmik już powinien tam być.
Tak, doleciało, stuprocentowo doleciało, także Ci podam raporcik, także radyjko 5, Santiago 9, tak dodaję na Warmię Mazury dolatujesz, także to pięknie to idzie. Także ja mam na 10 metrach antenę 5 ósmych fali, także nadaję z Alana 8-7.
No Alan, jak widać i słychać, sprawuje się idealnie. Nic nie pływa, wszystko trzyma się ładnie w częstotliwości, idzie to idealnie, kolego.
Także to jest super, tak idzie. Także na razie dziękuję, także miłej niedzieli życzę, także 7-3 dla Ciebie. Połączności.
No dziękuję kolego również za łączność 73 dla Ciebie i spokojnej niedzieli. Czy są jeszcze jakieś stacje?
Breko, breko.
Proszę, Breko.
Witam, tutaj Mariusz, Centralna Polska.
Witam Cię kolego, z tej strony 68 kW 084, Irlandia Północna.
Ja nadaję z radia Alan 8001, z anteną na wysokości 7 metrów, Sirio, GPS, półfalowa, mikrofon Super Mike.
Witam Cię kolego, z tej strony 68 kW 087, kurde, <laughs> 68 kW 084, moje radio to jest President Lincoln, President Lincoln, antena Serio Gainmaster jakieś 6 metrów nad ziemią, raport dla Ciebie dochodzi to do 7 S-ów, radio na czwóreczkę.
Bardzo mi miło, gdyż są piękne warunki dzisiaj. Tutaj twoja skala też mi rośnie, czasem na Santiago 7, czasem mi zamyka skalę.
No zaczęło to pływać, zaczęło to pływać, ale wszystko dolatuje idealnie. Powiedz mi jeszcze kolego swoje QTH.
Ja jestem z Radomia.
No, to formalności zostały dopełnione, że tak powiem. Nie wiem, czy mówiłem wcześniej, ja nadaję z Irlandii, z północnej Irlandii. To jest centralna część Irlandii Północnej. Moje QTH to jest Dungannon Delta Uniform November Golf Alpha November November Oscar November.
No to jest tylko 3 mocy radia, a więc jest to tylko 20 watów.
Z mojej strony wychodzi to około 50 W z radia, około 50, może nawet wychodzić 60, ale jest tutaj skręcony tym pokrętem RF Power, bo no nie chcę forsować tego radia po prostu.
To mówisz, że wieczorem rzucisz już filmiki. Poszukam, poszukam.
Zgadza się, kolego, zgadza się. To dobrą godzinę już robię łączności. Co mnie najbardziej ucieszyło, rozmawiałem z Pabianicami z mojego rodzinnego miasta, że tak powiem. Także no będę wrzucał. To będzie na pewno późnym wieczorem z tego powodu, że trochę tego wrzucania będzie i opisywania tych filmików. Także około 10 prawdopodobnie już wszystko powinno być.
No, chętnie, chętnie obejrzę te filmiki, a więc teraz cię pozdrawiam i dam szansę innym.
No właśnie, tutaj jakiś Mateusz zaczął gwizdać na radiu. Ciutkę cię tutaj przykrył, no. Także kolego, dziękuję za łączność i 73 dla ciebie i spokojnej niedzieli.
Nie wie do czego radio,
Kilo Tango Whisky Breko. Breka, Breka, Bydgoszcz. Polska Centralna,
Brek, Polska Centralna prosi, okolice Warszawy.
Brek, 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 Polska Południowa prosi.
Proszę okolice Warszawy, proszę okolice Warszawy.
Witam serdecznie kolego, 161, Mike Alfa November 005, moje imię Marcin, nadaję 70 km od Warszawy w kierunku północnym, w kierunku Gdańska, miejscowość to jest Płońsk, Papa Lima Oscar, November Sierra Kilo. Jak doleciało, proszę do Ciebie?
No kolego, dolatujesz mi tutaj w porywach do 9S-ów, w porywach do 9S-ów, radio na piąteczkę, radio na piąteczkę, idzie to idealnie.
Ja powiem szczerze, że Ciebie odbieram na podobnym poziomie 5-9, 5-9, bardzo głośno, bardzo wyraźnie, praktycznie jak lokalna stacja. Powiem szczerze, włączyłem przed chwileczką radio i mówię, zobaczę, zobaczę, co tu się dzieje. Zacząłem trochę po tych monitorkach skakać i widzę, że troszeczkę łączności można zrobić, także nie ma problemu.
No ja, kolego, tutaj jeszcze podaję swoje QTH, to jest Dungannon, to jest centralna część Irlandii Północnej.
Brek, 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 Polska
Słyszałem wcześniej, także bardzo, bardzo ładnie to idzie. Ja nadaję Zalana 8-7.
Starej konstrukcji Alan 87, Panowski, antena 5 ósmych fali, jakieś 7 metrów od ziemi, także dosyć nisko. Nie wiem, jak tam doleciało?
No doleciało to idealnie, gdyby nie stacje brakujące i Ruscy się tutaj mocno udzielają. Moja antena też się znajduje około 6 metrów nad ziemią, tylko moja antena to jest sirio gainmaster, także idzie to idealnie.
Tango Whisky Echo. Rozumiem. Kolego, tam Bydgoszcz się dobija do siebie. Ja tam słyszę, że tam koledzy z Bydgoszczy, jeszcze gdzieś tam z Polski, kurczę, południowej, także jeśli możesz, to może wpuścimy troszeczkę więcej, nie będziemy tu na częstotliwości przedłużać i może wpuścimy kolejne stacje do łączności. Także ode mnie pozdrowienia w twoim kierunku 73 i miłej niedzieli życzę. Ja tu pozostanę jeszcze na nasłuchu, także w razie możliwości później spróbuję się do siebie jeszcze tutaj odezwać, dobra?
Okej, w porządku, kolego, dziękuję za łączność 73 dla Ciebie i spokojnej niedzieli.
16 plus.